One Guinness, please. To były słowa, które mówiłem najczęściej podczas wyjazdu do Londynu, gdyż nie szlałem się po kraftowych knajpach.
Gdyż nie byłem nigdy w Lublinie. W Londynie.
E, nie, no byłem. Byłem na koncercie Depeche Mode.
<laughs> Byłeś w Londynie? Gaj. Naprawdę byłeś na, de na Depeszu w koncercie? Ty lub... Gość, który słucha, jak oni, szwagry? Jak się nazywa ten zespół?
Bracia Figo Fago?
Bracia Figofago był na koncercie Depeszów.
No i to słuchajcie, to jest, to jest w ogóle, a to jest w ogóle, to jest takie kurwa, to jest taka niesprawiedliwość dziejowa, bo tak, ja po pierwsze nie słuchałem, a czy tam jedną piosenkę jakąś taką mieli, co tak e, rosły te takie dziwne drzewa, znaczy dziwne rośliny wokół budynku
Przecież to jest, człowieku, to jest cztery klasy muzyczne. W ogóle to jest, no to, to, to jest w ogóle, no. Nie, to, to Depeche Mode to jest w ogóle podstawa muzyczna.
e, w teledysku, no. E, I po drugie, no po, nawet po koncercie, który był świetny i naprawdę to jest zajebiście zagrany, no i w ogóle fajnie, fajnie się bawiłem. No nawet po tym koncercie, mimo wszystko, no nie zostałem fanem Depeche Mode.
Po sześciu Guinnessa.
No ale koncert sam był fajny, a no to tylko pokazuje niesprawiedliwość dziejową, jak niektóre kurwa Janusze się potrafią dostać na imprezy, gdzie powinni być ludzie, którzy się na nich znają.
No, naprawdę. Taki ja na przykład.
Czyli kurwa zamiast mnie to tam powinno być osiemset innych osób, które chociaż trochę.
Ale co ty robiłeś w, w, w ogóle w Londynie i na koncercie Depeszu?
No wygrałem, wygrałem konkurs starej pracy.
Naprawdę? <laughs> Jaki to jest ty?
No i, no i ten, no i pojechałem.
<laughs> Kto najwięcej razy przedyma kierowniczkę?
Nie, nie miałem kiedy, znaczy jak kierowniczka jeszcze była kierowniczką, nie, ale czekaj, bo teraz tak, jak kierowniczka była kierowniczką, to yy, spytałem, czy ze mną się umówi.
<laughs> Przedymał trzy razy. I po trzecim się, po, po trzecim się pożygał. Ale konkurs wygrał. Naprawdę?
Znaczy przez jej siostrę, bo ją znałem. Ale powiedziała, że się umówi, jak będę zarabiał więcej od niej.
Co ty gadasz, tak ci powiedziała?
No. Zajęło mi to dziesięć lat, teraz zarabiam więcej od niej, ale już teraz nie chcę się z nią mówić.
O z taką, z taką, słuchaj.
Padum.
Nie chce mi się z tobą gadać.
No z taką to nawet nie wiadomo.
Pozdro Łukaszek, mąż jej. <laughs> Znamy się od tej pory.
Dobra, już poleciałeś teraz, poleciałeś, polej.
Znamy i lubiamy.
Wróćmy do Guinnessa.
No i słuchajcie, to były właśnie słowa, które najczęściej mówiłem, bo po prostu już trochę się na piwie chciałem rozeznać.
Perły nie było.
E, już Tomka Kopyrę oglądałem, ale nie wiedziałem w ogóle, gdzie szukać jakichś lokalu, zresztą nie bardzo miałem możliwości. I wychodziłem z założenia, że jak mam pić jakiegoś craft, jakiegoś, e, jakiegoś koncerna, to piję tego koncerna, no i tyle.
Jakiegoś krafta I P jakoś, to Guinnessa się napije. Wal.
No i odpalamy azota. Fajne, słuchajcie, mieli e, w tych, w na przykład w hotelu albo nawet na Heathrow mieli fajną, fajną rzecz.
Wiecie, co w tym piwie jest piękne?
Lali ci takiego płaskiego Guinnessa totalnie do szkła. Kładli go na jakąś taką kurwa podkładkę, która nie wiem co robiła. I ta podkładka właśnie pod wpływem jakiejś kurwa ultrafal robiła ten sam efekt, który jest tutaj.
Pod wpływem alkoholu.
So you can see it starts to look like a pint in the pub.
Zobaczcie.
To jest piękne, wygląda prześlicznie.
No, prawda jest taka, że co by skały srały, to robi robotę.
No. Dlatego ja na przykład powiem wam, kupię Guinnessa, nie? Nie dla smaku, bo smak jest okej, w porządku, ale nie aż taki, żeby robił robotę.
Pójdzie no, po prostu.
Ale ta piana, ja pierdolę.
No, a to co się dzieje tu w tym szkle, tak, to są jakieś mistrzostwa świata, nie?
Przecież na to się można patrzeć i patrzeć. No. Zresztą sam Guinness jest w porządku. To jest dry stout, ma cztery i dwa procent alkoholu, ale to, to jest wyciągnięte nie wiem z jakiego ekstraktu.
Fajny, bo lekki, nie?
Eee, ale jest naprawdę dobry piwo. Nawet, nawet na upalne dni, takie, które są teraz.
Dodatkowym plusem jest to, że można sobie te kulki wyciągnąć, nadziać na jakąś nitkę i wtedy wiesz, co się dzieje.
Zrobić naszyjnik.
No, na przykład.
Dobra, startuję ja.
Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. <laughs> No.
No i patrzcie, mówi się, że generalnie rzemieślnictwo, rzemieślnictwo, ręczna robota, a tutaj tak naprawdę mamy w puszce zamkniętą technologię najwyższej jakości w piwowarstwie. No bo trochę tak jest.
Ale prawda jest taka, że idziesz sobie do knajpy, jesteś sobie takim wielkim Angolem, który robi cały dzień w fabryce. Ale przyporządkowałem Angola, nie? Idziesz do takiej knajpy, walisz sobie taki piw cztery, siedzisz ze znajomymi, moczysz usta, wąsy ci zostają, nie? Jesteś szczęśliwy, no.
No dokładnie.
Po to jest piwo. Ludzie, po to jest piwo.
Dokładnie. Na Rate Beera nie wchodzisz, bo nie wiesz, co to jest. Dobra, już nie będę stukał. No i to jest właśnie muzyka, która, która leci tutaj, a ja byłem na <laughs> koncercie Depeche Mode. Nie, słuchajcie, dobre piwo. No tak y, chyba każdy wie, jak to smakuje.
On jest, najlepsze jest to, że ten Guinness jest tak naprawdę płaski, nie?
Jest płaski, ale jest właśnie dzięki temu dobry, bo y, no to nikt się nie...
No. Jego...
Znaczy, ja wolę Guinnessa pić w lecie niż w zimie.
No.
On jest, znaczy płaski, może złe powiedzieć słowo, no typowy dry stout, czyli jest wytrawny. Ma trochę elementów takich kawowych, trochę śmietankowy.
Ja powiedziałem płaski, on w ogóle nie, nie jest nasycony w żaden sposób, nie?
A, no to tak, oczywiście. Znaczy trochę coś tam, ale... Ale też dzięki temu łatwiej się go pije w upał.
Tak, dokładnie. Jego się po prostu tak bach, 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 lipta, nie? Fajne piwo. Każdy, kto narzeka na Guinnessa, że to jest koncert, że to jest coś tam, że to...
Znaczy powiem tak, jeżeli... No Guinness jest koncernem, ale ja nam wszystkim życzę takich koncernów właśnie.
No.
Bo... No bo czym innym jest Guinness, nawet w puszce z Lidla, a czym innym jest y, książęce nalane w zajebistej restauracji z kega, bo nie ma to i tak i tak porównania.
To jak ze wszystkim, tak? No, równie dobrze można w sztuce powiedzieć, że jest to samo. Są tacy artyści, co, co zrobili wielkie hajsy i bla, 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 bla. Tak?
No.
Rozumiesz, o co mi chodzi?
No, a?
A są tacy... Nie, teraz już, teraz już nie powiem, zgubiłem wątek. Kończymy ten film.
Jest taki Picasso, który już dawno nic nie robi, bo już się wypalił i nic nie robi.
To się wytnie.
A jest taki Kusy z rancza, który musi dopiero zdobywać swoje umiejętności i może ma je wielkie.
<laughs> To się też wytnie.
O to chodziło mojemu szanownemu koledze.
No chyba nie.
Nie stukaj, bo ludność nie słyszy. Wiesz, jak to hałasuje. No i słuchajcie, jak będziecie w Londynie, nie będziecie mieli do jakiej knajpy pójść, żeby jakieś fajne z kraftowym piwem, e, albo po prostu z jakimś e, fajnym takim z kamry, zwykłym ale'em.
Słuchajcie, jak będziecie w Radzyniu pod Lubartowem, jak będziecie w Radzyniu pod Lubartowem, to kupcie sobie w Lublinie, jedynym mieście w okolicy.
Weźcie sobie Guinnessa.
Kupcie sobie też Guinnessa i wtedy będziecie mieli dobre piwko.
A Guinness na Heathrow kosztował pięć euro. I generalnie w większości lokali tak około czwórki, czwórki, oj euro, nie, tylko funtów.
No to zdrowo. No wiesz, ale na Heathrow ja z Okęcia ostatnio leciałem na Cypr <laughs> z All Inclusive. To też zapłaciłem, wiesz, za tyskie zapłaciłem chyba za trzy dychy, nie?
Jezu, ja ostatnio za apę żywca piętnaście.
No.
Albo dziewiętnaście.
piętnaście na lotnisku? Coś mało.
Modlinie.
To może, to może dlatego.
Mało? Ja wiem, czy mało. No to daj mi za apę dziewiętnaście złotych.
No dobra, ale na lotnisku, stary, ja wtedy kupiłem, nie wiem, jedno piwo, jedną kawę, czy tam herbatę i jak to się nazywa? Croissanta i zapłaciłem dziewięćdziesiąt złotych, człowieku.
I jak to się nazywa? Bilet na lot. <laughs> dziewięćdziesiąt złotych.
No. I zapłaciłem dziewięćdziesiąt złotych, z czego bilet kosztował siedem.
Może kłasancik był dobry.
No.
Nigdy nie wiesz. Dobra, trzymajcie się. Yy... Rozetnijmy tę puszkę. A czego nie? Czego nie?
Teraz zacznijmy.
Pokażmy ludziom widgeta.
Nie. Nie, to przechodzi jakieś kontrole, widać.
Daj. Przytniemy filmik, żeby wam się nie dłużyło.
Żeby wam nie wypierdoliło głośników w domu.
Patrz, jaka kuleczka.
Nie wziąłeś?
No nie, jakoś nigdy mnie to nie frapowało aż tak mocno.
No, no.
A to jest piwko jeszcze, czekaj. Za piłkami metalu, ale jest. O, widget spadł. Wy, wyjmij go palcyma.
Nie, no czekaj, nie.
Nie chcę go z twojej gęby brać. Daj go. Weź go we dwa palce. Palczatku.
Dobra.
No ja pierdolę, ja tego już nie chcę. Dobra, nieważne, to jest tak.
Wizard wygląda tak.
Ale ja chciałem zobaczyć, o.
No to zobacz, no wyleciał.
Fu, obrzydlistwo. No ale słuchajcie.
O, o, ogólnie tam się skondensowało coś, jest dziurka.
A tu jest piwko w środku.
Jest dziurka. Tak, bo polega to na tym, że tam jest skondensowane coś, tam azot czy coś. I jak rozprężysz ciśnienie w puszce, to ten azot czy coś zaczyna wylatywać i, i spieniać, a wciągać piwko, więc stąd masz piwko.
Ale tam jest... Ale to śmieszne właśnie, bo ono nie wycieka teraz. Ja kręcę kółko do przekrętki.
No bo ono już jest w tej chwili tak tam zamknięte, bo to jest mikroszczelina ta dziurka tak naprawdę, nie?
Tak, to jest mikroszczeluba.
No. I w ogóle ciśnienie, hektopaskale i...
Dobra. Już wszystko wiecie o, o piwie typu Guinness.
Typu... Piwo typu Guinness.
Dry Stout. Wasze zdrowie. A nasze wątroby też zdrowie.
No, raczej.
Buziaki.
Nie piję już.
Nie.
Chuj już.
Znaczy pić możemy, ale nie nagrywamy.
Jak ja już, kurwa.